Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować, w jaki sposób możemy usunąć rezerwację z wcześniej zbilansowanego zlecenia, po to, by uwolnić materiały, które były w ramach tego zlecenia zarezerwowane, jeżeli stany magazynowe nie pozwolą nam na przykład zrealizować, zaraportować zlecenia, które również wykorzystuje te same materiały. W tym celu wejdziemy sobie na ekran zleceń i stworzymy nowe zlecenie. Oczywiście możemy tworzyć zlecenia na pod, y, możemy tworzyć je z poziomu ekranu zleceń oraz generować na podstawie zamówień. W pierwszym kroku dodajemy nowe zlecenie, wskazujemy produkt. Tutaj określamy typ zlecenia, czy to będzie typ materiałowy, czy produktowy. Materiałowy definiowany jest przez Mozarta jako ten, który nie wymaga odbiorcy zewnętrznego i wykonywany jest w zakresie własnego magazynu czy magazynów wewnątrz firmy. Natomiast to produktowe wskazujemy tutaj odbiorcę zewnętrznego. Następnie zapisujemy. Zawsze możemy sobie pogrupować nasze zlecenia, korzystając z kolumn. W sytuacji, gdy chcemy, w pierwszej kolejności wykonujemy na naszym wydziale B O M to właściwe bilansowanie, czyli weryfikujemy stany magazynowe oraz wykonujemy rezerwacje na materiały. W sytuacji, gdy bilansowanie przebiegnie prawidłowo, ten etap nam się zakończy, oznaczy widocznym tutaj kolorem i symbolem W zamknięty nawias Z, natomiast kolorystykę możemy sobie tutaj personalizować w konfiguracji. By sprawdzić, zweryfikować te dokumenty rezerwacyjne, które są widoczne w rezerwacjach w systemie magazynowym, możemy na wydziale prawym przyciskiem myszy wybrać info o zleceniu i w zakładce dokumenty będziemy mieli widoczne rezerwacje, które zostały wykonane w ramach tego zlecenia. I teraz te materiały są tutaj zablokowane, czyli nie możemy, jeżeli mamy określoną ilość tych materiałów na magazynach i nie mamy wystarczającej ilości do zaraportowania zleceń, Te materiały tutaj mogą nam blokować stany magazynowe. I teraz, by uwolnić te materiały, należy usunąć rezerwację ze zlecenia. Wracamy na wydział B O M oraz korzystamy z polecenia usuń wszystkie rezerwacje zlecenia. Po usunięciu wszystkich rezerwacji proszę zwrócić uwagę, że nasze bilansowanie powróciło do tej pierwotnej formy, w której mamy informację, że zlecenie zostało niezbilansowane. Tutaj jest to możliwe do wykonania. Możemy usunąć takie rezerwacje. Wszystkie dokumenty rezerwacyjne zostaną usunięte z systemu magazynowego i z Mozarta. Jak wrócimy na wydział i info o zleceniu, w zakładce dokumenty nie będziemy mieli już widocznych tych naszych rezerwacji materiałowych. Oczywiście wykonanie takiej operacji jest zasadne tylko przed przydzieleniem i zaraportowaniem choćby częściowego wykonania tego zlecenia. Jeżeli to jest tylko na etapie bilansowania, możemy sobie taką operację cofnąć. Oczywiście w sytuacji, gdy chcemy ponownie wykonać bilansowanie, wykonujemy to w ten sam sposób, prawym przyciskiem myszy na wydziale i wykonujemy bilansowanie zlecenia. I wtedy ponownie to nam się przeliczy, system zweryfikuje stany magazynowe i zakończy etap bilansowania. Czyli możemy sobie te rezerwacje usuwać do momentu, zanim w zleceniu nie zostaną wykonane kolejne procesowe kroki, czyli zanim nie przydzielimy czy nie zaraportujemy choćby częściowego wykonania tego zlecenia. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.